Siemano mordy, ja jestem Fenku, witam was bardzo serdecznie w dwudziestym odcinku z Minecraft Survival. Ogólnie jeśli chodzi o dwudziesty odcinek, to on będzie trochę długi, e, dlatego że mamy dzisiaj takie troszeczkę duże zadanie i stwierdziłem, że będę robił różne odcinki, raz krótkie, raz długie, niektóre będą trwały sześć minut, niektóre będą trwały na przykład trzydzieści, tak jak ten. Mm, aha, co ja w ogóle tutaj próbuję właśnie teraz zrobić? E, chcemy sobie zenchantować łopaty, bo będą nam potrzebne. Trzymam kciuki, że siądzie tutaj jakieś efensi. Dobra, mamy efensi i Unbreaking i Unbreaking i Fancy. Wow, ale nam siadło superancko. Więc mamy dwie łopaty, więc nie powinno nam się to skończyć. E, chwilę przed tym, jak one nam się skończą, to ja po prostu je odłożę, żeby mógł sobie później nałożyć na nie mending i żebym mógł je naprawiać. No bo to naprawdę fajnie nam się trafiły. I chyba nie powiedziałem, co będzie planem tego odcinka. E, ogarniemy sobie tutaj po tej stronie, na tym płaskim terenie farmy owiec oraz krów, oraz świnek, oraz może kurczaków. Zobaczymy, czy nam starczy miejsca. No, ja to tak na początku myślałem najbardziej o krowach i o owcach, bo one to takie trochę, wiecie, popularne, znaczy... Czekajcie, ściszę sobie trochę muzykę. E, najważniejsze rzeczy po prostu mają, z nich dropią. E, zreszta nie jest tak ważna. Kurczaki mogą tak obyć, nic z nimi nie zrobimy, ale niech sobie tutaj będą. E, Okej, tutaj jest strasznie dużo drzew. Nie zauważyłem tego, <laughs> więc ich nie pościnałem, bo myślałem, że tylko będą te trzy tutaj i nawet w tą stronę się nie zapuszczałem, a ta farma ma iść przez całą tutaj długość. Raczej nie ogarniemy tego na tym jednym odcinku, więc resztę dokończę poza odcinkiem albo na następnym. No zobaczymy. I ogólnie sobie właśnie tak grałem w tego Minecrafta, słuchałem muzyki i myślałem na temat YouTube'a. No i ogólnie jak ogląda się Sawardengę, czyli takiego ziomeczka od pranków, nie wiem czy go znacie, on tam kiedyś był popularny, teraz już jest trochę mniej, to on mówi, że jeśli chodzi o nagrywanie na YouTube'a, to trzeba tak jakby zmieniać swój format średnio co półtorej roku. No i właśnie sobie tak pomyślałem, że półtorej roku tego Minecrafta, no i zmienimy się na bardziej streamowanie, wtedy dopiero. Zaczniemy robić jakieś streamki czy coś, zobaczymy, czy uda nam się na tym Minecrafcie wbić jakąś popularność. Ja teraz nie będę się ograniczał do tego, żeby wrzucać jeden odcinek na dwa dni, tylko będę się starał też częściej dodawać, typu na przykład dwa odcinki w jeden dzień, albo czasami wiadomo, będzie przerwa trzy dni czy coś takiego, no to już różnie będzie wychodziło, ale po prostu będę się starał dla was dodawać więcej odcinków niż do tej pory, bo moim celem tak jakby do nowego roku jest zrobienie tych trzystu trzydziestu godzin watch time'ów w któryś miesiąc. W związku z tym, że nie zostało nam za dużo czasu, to fajnie by było jednak jakbym się sprężył. No i się wziął jakoś za tego YouTube'a bardziej i spróbował pobić ten rekord. Montowanie tutaj nie jest najlepszą opcją totalnie, bo to wycina materiał i przez to filmik trwa krócej, więc może jest ciekawszy, ale przy watch time to po prostu nie pomoże, tylko bardziej nam zaszkodzi. Dlatego więcej będę dodawał, a nie, że Yy, więcej będę dodawał, a nie, że będę lepiej montował, żeby to się lepiej oglądało. O, o to mi chodziło bardziej. Okej, dobra, tutaj już chyba mamy wszystko wycięte. Yy, zostało nam ostatnie drzewo i będziemy musieli sobie ogarnąć owce. I problem jest taki, że nie mam pojęcia, gdzie najbliżej są owce i świnie. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj znajdziemy jakieś miejsce, gdzie one się tutaj kitrają. Chciałbym zrobić jeszcze farmę trzciny, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić, więc na razie się po prostu nie będę tym zajmować. Ale że ta łopata tak szybko ścin skopuje. Z tego co pamiętam, to kiedyś łopata skopywała tak szybko dirta tego zwykłego, a tego z trawą już nie, więc jestem le- w lekkim szoku. Okej, dobra, te sadzonki nam się na pewno przydadzą i spróbujmy sobie zrównać póki co wszystko do tego poziomu tutaj, z tej strony, do tej górki. Kurde, ale tutaj mam nadzieję, że u was nie zacina, bo te bloki strasznie szybko się skopuje. Dobra, jestem ciekaw, ile ta łopata w ogóle wytrzyma. Mamy dwie jak coś, więc może nam starczy. Zacznijmy się już kopać w tą stronę. Będziemy musieli sobie też ogarnąć tutaj jakąś skrzynkę. Dobrze, że drewna mamy trochę. Nakopałem poza odcinkiem trochę drewna, żeby mieć tutaj na płotki oraz na ścieżkę drewnianą. To wyszło tego cztery staki, tak? Dobrze widzę? Dobrze, tak. Chyba równo nawet cztery staki, ale fart, lol. Dobra, tutaj musimy wziąć już dirta do łapy i jak coś to tutaj odstawiać, tam gdzie źle zrobimy. Dobra, więc tutaj będzie coś takiego. Tutaj zrobimy tą górkę, wiecie, tak żeby było, żeby mi te zwierzęta na tą górkę nie uciekały, więc musimy troszeczkę uważać. Widzę, że robi się wieczór, więc zacznijmy już iść w stronę powoli tam naszej bazy. Jeśli chodzi o ten teren, to on też jest taki lekko górzysty, więc trzeba będzie coś tutaj okminić. Myślę, że to... Mam pewien pomysł, zresztą zobaczycie zaraz. Tylko wróćmy się przespać i ogarnijmy sobie jakieś skrzynki na tego dirta, żebyśmy mogli go gdzieś chować. No bo przecież nie będę za każdym razem tutaj biegał, żeby to schować. Dobra, nie ma nocy, za ten czas właśnie ogarnę dwie podwójne skrzynki. A dobra, zróbmy e, trzy podwójne skrzynki. Prześpijmy się. No i chodźmy dalej robić tą naszą farmę ze zwierzętami. E, Z tego co pamiętam, to na świnki potrzeba marchewki, więc w tym odcinku tego na pewno nie ogarniemy, bo chyba nie mam totalnie marchewek. Ziemniak mi, jak sobie expiłem na naszym mob grinderze, wydropił, więc w sumie dosyć spoko. W sumie pokazywałem chyba ten mob grinder, czekajcie, bo mam pewne wątpliwości, ale raczej tak, raczej pokazywałem. Dobra, zróbmy sobie te... Kurde, krzywo zrobiłem, znaczy nie tak krzywo, co po prostu źle. I co, odłóżmy sobie tutaj może dirta póki co i to sobie wrzućmy. I co, teraz yy, jak będziemy chcieli to skopać? No bo jeżeli skopiemy górę, to tutaj to będzie dalej za strome, więc musimy wymyśleć jakąś spoko opcję, jak to naprawić.
Bo tutaj, no tak jak mówiłem, właśnie z tej strony to może być lekko za strome. Dobra, na razie się tym nie przejmujmy, skopmy sobie tamtą stronę, wyrównajmy sobie ten cave, który tutaj był, żeby on nam nie przeszkadzał. I dopiero wtedy zajmiemy się tamtą stroną, żeby nie było przypału. W ogóle ten mob grinder strasznie brzydko wygląda, teraz go nie widać, bo się nie renderuje. Ale ja będę chciał tam w przyszłości wieżę zrobić, żeby on właśnie tak jakoś się wtapiał w to otoczenie. Ciężko będzie wbudować taką wieżę, bo ja tam chciałbym jeszcze zrobić kolejkę, bo strasznie mnie denerwuje wchodzenie tam do góry. O, i jeszcze enchant chciałbym tam zrobić u góry, więc na razie nie będę robił tej wieży, yy, zrobi się w przyszłości, ale mam w planach właśnie to zmienić, żeby to tak nie wyglądało kiepsko. Dobra. I teraz tutaj widzę, będzie trochę za nisko w przeciwieństwie do tamtej strony yy, od naszego domku, bo tam będzie za wysoko. I co? Myślę, że gdzieś tutaj może skończymy budowę naszej farmy zwierząt. Dobra, więc tutaj robimy coś takiego, tutaj będziemy musieli niestety to zakopać. Znaczy no niestety, bo mamy jakieś zajęcie przez to. Tak, to to tam nam to nic nie zmienia. Dobra, zróbmy sobie tylko tutaj granicę póki co, a resztą zajmiemy się zaraz. I tutaj będzie ścieżka i ona będzie prowadzić aż, aż dotąd prawdopodobnie. Więc stąd będziemy chcieli poprowadzić ścieżkę tutaj, tutaj, tutaj. Więc tutaj fajnie by było, wiecie, jakąś tą, jakoś tą górkę rozłożyć, tak żeby nie było za stromo. Aczkolwiek nie wiem, czy chcę to tak rozkładać, bo zaraz się skończy to tak, że będę musiał to e, skopywać znowu. Więc na razie zróbmy sobie tak i nie ruszajmy tego. No ale tutaj jakoś będzie szła ścieżka i ona będzie prowadzić gdzieś tutaj i w tamtą stronę. Tutaj możemy sobie na spokojnie to wszystko skopać. Mam wrażenie, że skopywanie jest o wiele łatwiejsze i idzie to o wiele szybciej niż e, zabudowywanie jakichś miejsc. I chyba nawet tak jest, to nie jest tylko moje wrażenie. Na przykład tutaj to jest strasznie duża dziura i trzeba będzie to zakopać, ale zajmiemy się tym właśnie zaraz. Kurde, tutaj zrobiłem samemu jakąś dziurę. E, ta farma będzie trochę spora, ja nie wiem, czy stąd mobki będą się łapać w ogóle e, na to, żeby się rozrastać, dlatego te najważniejsze zwierzęta zrobimy obok nas, a tutaj będą po prostu te mniej ważne. Kurde, nie wiem, czy o jeszcze jedno nie muszę skopać czasami, bo tutaj jest o jeszcze jedno. Dobra, to skopiemy to jeszcze jedno, żeby nie było lipy i różnicy po prostu w terenie. To i tak szybko leci, więc czemu nie? O właśnie, mówiłem, że nie ma świnek chyba i już pierwszą znaleźliśmy. Niestety nie będziemy mogli jej przydzielić tam, gdzie chcemy, no bo tak jak już mówiłem, nie mamy marchewek. Ale trudno. Jakoś się to ogarnie. Może po prostu zamkniemy ją samą, bo więcej chyba ich tutaj nie ma. Widzę tylko jedną póki co. No nie wiem, zaraz jak będziemy sobie kopać, to może spotkamy następną. A tam jest na górce następna. Dobra, więc już mamy jak coś wystarczająco świnek na farmę świnek, więc chillera. Tutaj dochodzimy do końca, więc kopiemy dalej. Myślałem, że ta łopata aż tyle nie wytrzyma, że ona nam się zaraz skończy, ale z tego co widzę, to ona dalej e, wytrzymuje. Już nie ma miejsca na itemy niestety. Nie mam też jedzenia, co może zaraz okazać się lekkim problemem. E, mamy tą farmę, nie wiem czy tam urosło wszystko, powinno niby urosnąć tam, bo od ostatniego zbierania minęło trochę czasu. E, mogłem się przygotować jakoś lepiej, ale w skrzynce też powinienem mieć jakieś mięso jeszcze nie przepalone, więc spoko. Mógłbym zbierać tego dirta, ale dirta i tak jest mnóstwo, więc on i tak póki co nie będzie mi do niczego potrzebny. Chyba że zaraz y, pójdę odłożyć to do skrzynki i wrócę go tutaj wyzbierać właśnie. Zobaczymy. Albo tutaj zrobię skrzynkę na tego dirta. No nie wiem. <laughs> Bo widzę, że go tutaj sporo leży. Jak on się pogrupowywał tak po powiedzmy dziesięć, no to ja myślę, że tutaj cały ekwipunek by na spokojnie się wypełnił tym dirtem. Dobra. Z, y, to co, idziemy odłożyć tego naszego dirta z ekwipunku i zaraz przyjdziemy sobie potem pozbierać resztę. Albo poskopujemy jeszcze sobie to. Mm, zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Tutaj możemy to skopać w ogóle jeden poziom niżej. Wiem, że to trochę zajmie i później trzeba będzie wykopać ten stone, ale dzięki temu będziemy mieli lepiej z tej strony, będzie mniejsza górka trochę. Powinno to trochę sytuację uratować. Ok, więc skopmy sobie tak, tutaj te krowy po tych górkach łażą, no ale trudno, nic z nimi nie zrobimy. Yy, ok. Więc kopujmy to dalej. Tutaj będzie taka równa linia, nie będziemy się starali zrobić tego, jakby to było naturalnie, albo to będzie z linią tej tak jakby jaskini. Okej, dobra, zróbmy to tak właśnie. I tutaj przydałoby się jeszcze jeden poziom w dół zrobić. Ale sobie myślę, że nie będziemy tego robili, tylko tutaj zrobimy taką linię i dopiero odtąd będą się zaczynały te zagrodzenia. A tutaj sobie po prostu to skopiemy w dół. I później ja tutaj zrobię jakiś taki murek czy coś w tym stylu. Zresztą zobaczymy. Hmm. Jak patrzę na to tutaj, to tutaj trzeba będzie to na pewno wybudować, bo inaczej to będzie dziwnie wyglądać. I co, jeszcze jedno w dół będę chciał tutaj zrobić, czy nie? Chyba będę chciał zrobić jeszcze jedno w dół, tylko że to wtedy pociągnie ze sobą kawałek tego terenu z tej strony, no ale trudno, dobra. Ryzyko to ryzyko. Przynajmniej ten domek będzie tak w takim mniejszym dole, jak do tej pory. Kurde, strasznie dużo tego dirta tutaj jest, masakra. I w ogóle teraz poniszczyłem sobie wszystkie pochodnie, więc jak będzie noc, to Może być problem. Dobra, to sobie też odłożymy, bo to w sumie nam nie jest do niczego potrzebne. To sobie odłożymy, to sobie odłożymy, to sobie odłożymy, to sobie odłożymy, diaksy też. Wszystko, co na teraz nie jest nam potrzebne, żeby jak najwięcej tego dirta nazbierać, żeby jak najmniej go znikło z mapy. Nie wiem, czy on w ogóle zniknie, ale raczej powinien zniknąć. Dobra, tutaj zróbmy tak, żeby niby to powinno tak być właśnie. I musimy ogarnąć jakąś tutaj z tej strony właśnie od brzegu, jak zagrodzić te nasze zwierzaki, żeby nie było lipy, bo z jednej strony będzie odgradzać się góra, na środku będzie przejście, a od strony rzeki, no jeszcze o tym nie pomyślałem. Dlatego trzeba będzie zaraz to okminić, jak to zrobić. No, jestem ciekaw, ile ten odcinek będzie trwał, no bo z jednej strony takie budowanie to wcale nie powinno zająć jakoś dużo czasu, a z innej strony trochę tutaj roboty jest. No i czasami jak coś buduję w Minecrafcie, to to zajmuje nawet godzinę, ale stwierdziłem, że nie, no nie ma szans, że ten odcinek zajmie aż godzinę. Chociaż może, kto wie. E, dobra, wiecie co? Wypełnimy sobie teraz to jeziorko. Fajnie by było, jakbym miał jakieś makro, które by mi pomogło to jakoś szybko zapełniać, a nie, że ja muszę klikać. No bo to wiadomo, zajmie o wiele więcej czasu, jak ja będę klikał, niż jakby makro to szybko naklikało. No ale tru... dziwna sprawa. Nie mam pojęcia, dlaczego na tej trawie pojawiła się trawa. Bo z tego co kojarzę, to powinna być jakaś trawa w sąsiedztwie i dopiero wtedy to przechodzi. A tutaj nie ma żadnej trawy w sąsiedztwie, a i tak przeszło. Dziwne. No nie wiem, mniejsza, nie wnikam. Eee, tutaj zrobimy tak, wiem, że sobie gdzieniegdzie luki robię, ale one nie będą nam w niczym przeszkadzać. Jeżeli gdzieś się będzie widać, no to po prostu je załatam czy coś. Tutaj mógłbym zrobić taką jedną ogromną lukę, ale to by niechlujnie z mojej strony wyglądało, jakbym to tak zostawił. Wiem, że to by w wyglądzie nic nie zmieniło, ale jakby creeper wybuchł czy coś, to później by była taka ee, dziura, bez sensu. Dobra, robimy tak. Wiem, że jak wybuchnie, to i tak będzie dziura, ale cii, dobra, mniejsza, nie będę się tłumaczył, po prostu zamurujmy to i, i, i mniejsza. Dobra, z tej strony już mamy tak w miarę to ogarnięte. <laughs> To jedzenie nam się strasznie szybko kończy i zaraz będzie z tym naprawdę bieda. Ale dobra, mamy już naprawdę sporo zrobione. Teraz wystarczy tylko tutaj pozamieniać to na kobel, e, tam e, tą dziurę kawałek dalej zakopać, tutaj z tej strony tą górę. Góry nie będziemy wypełniać, tylko po prostu zrobimy taką imitację jakby, no. Czekajcie, z tamtej strony to się noc robi już? Tak szybko? Co tutaj się zadziało? Czemu tak szybko się już noc robi? Tu już drugi dzień budujemy. O kurde, tego się nie spodziewałem. Okej, dobra, to nie wiem, czy zdążymy to zakryć. Możliwe, że nam się uda, to spróbujmy to zrobić. To zróbmy tak, tak, tak.
Dobra, jak to zarośnie, to to nie będzie tego widać. Ym, I co, powoli sobie zaczynamy ogarniać tę okolicę, ona wygląda coraz lepiej. W przyszłości tutaj jeszcze, wiecie, w podziemiom dodam jakieś kolejki w ogóle. Będzie to coraz lepiej na pewno wyglądać. Im dłużej będziemy grali po prostu, to powinno nam się zmieniać na lepsze. Tak jak już mówiłem, planuję tą serię nagrywać przez najbliższe mm, dwa trzy miesiące, a później zobaczymy, po prostu przejdziemy sobie na coś innego, albo dalej będziemy to nagrywać, no nie wiem, zobaczy się jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, teraz powinienem się chyba zająć już właśnie craftowaniem płotków. Fajnie było, jakbym miał pusty ekwipunek właśnie do tego. A nie, dobra, mi tutaj jeszcze kawałek do wykładania zostało. Teraz mi się dopiero przypomniało, że po pierwsze to trzeba tutaj skopać i naprawić, tam dalej też trzeba poskopywać i ponaprawiać. Trzeba brzeg jakiś w miarę równy zrobić, żeby płotki popostawiać. Tutaj jednak jest jeszcze trochę roboty. Ale dobra, dam radę. Nie zostało wcale tego dużo. Zastanawiałem się też, czy powinienem aby na pewno robić tutaj z płotków, e, wiecie, tych takich akacjowych, czy może jakieś inne zastosować, no ale dobra, jak już akacjowe, to akacjowe. Jak już tego drewna tyle nakopałem, to już nie zmieniam zdania. Niech będą te właśnie. Tutaj są jakieś dziury, które też trzeba będzie niestety pozakopywać, ale dzięki temu ta będziemy mogli sobie wygładzić tą linię brzegową. Tutaj sobie na pewno to wygładzimy. E, tutaj idzie w miarę ok, tak. W sumie to mogłoby iść tędyk. Tutaj jest ta dziura, która, którą trzeba lekko zedytować, bo inaczej będzie kiepsko wyglądać. Tutaj zrobimy tak, tak, tak. Dobra, po prostu zrobimy tak i, i, i jest lekko lepiej. Tutaj też idzie to jakoś tak dziwnie, więc raczej też tak nie powinno iść. No więc robimy tak, ta krowa tutaj, musisz się odsunąć. Musimy ją wrzucić na górkę. Dobra, sama poszła. Jest, <laughs> udało się. Wystarczyło jej... Ona tu spadła, czy coś się z nią stało? Aha, ona tutaj jest. Myślałem, że zniknęła. Chociaż nie jestem pewien, czy tata. Bo tak przez chwilę się zamuliłem chyba i nie patrzyłem, co ona robi i nagle mi zniknęła, a była przede mną i to było takie what? Co ono się stało? Czy ona zniknęła, czy co z nią się stało? Dobra, ale już wiem, że nie zniknęła, tylko była za mną. Okej, więc... Hmm, tutaj na którym poziomie chciałbym to... Dobra, chyba na tym poziomie gdzieś to zakończymy. Dobra. Chillera i utopia totalna. Idzie coraz lepiej. Okej, dobra, tutaj nie będziemy za dużo tego robić, bo to nie ma sensu. To po prostu czas zajmuje, jest trochę nudne. Ja to może poza odcinkiem dokończę. Nie, no dobra, nie będę tutaj już nic dokończał, jest dobrze tak jak jest. Tylko po prostu tutaj postawię płotki.
No dobra, mogę to jeszcze kawałek przesunąć, ale na razie nie będziemy tego robili. Mogę się skupić na zrobieniu ścieżki przez środek. Aha, dobra, tutaj jest jeszcze jakieś jeziorka są. Dobra, jeziorek nie będę na tym odcinku zasłaniał. Zrobię to poza odcinkiem i po prostu wam później pokażę końcowy efekt. To będzie jeden z tych sześciominutowych odcinków czy coś takiego, bo mam w planie, znaczy no takich po prostu krótkich, bo mam w planie zacząć takie też dodawać. I po prostu może na nim pokażę wam efekt, jak wygląda dokończona ta farma. Możliwe, że będę ten odcinek nagrywał jeszcze dzisiaj, jak dobrze przysiądę. Pytanie, czy dobrze przysiądę do tego Minecrafta. No nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że tutaj jest tak z roboty jeszcze na godzinę, czy coś w tym stylu, więc jakbym... Nawet nie musiałbym się starać w sumie, żebym to, żeby to zrobić. E, dobra, zrobimy sobie tutaj crafting, e, żeby mieć po tej stronie też i żeby nie musieć biegać za każdym razem tam. E, weźmiemy sobie ten crafting. Skraftujemy może z trzydzieści półpłytek. I co? Teraz z tej, od tego tak jakby momentu robimy po prostu ścieżkę trzyklatkową w stronę naszej chaty. Nie wiem, czy trzyklatkowa to nie jest za mała czasami, ale spoko. Jak coś, to się ją rozszerzy po prostu, więc tutaj już możemy to właściwie rozszerzyć. Czyli możemy zrobić tak, tak. E, dobra, niekoniecznie tak jak teraz to zrobiłem. Tak, tak, tak. No i teraz po prostu na cztery kratki to kopać. Zresztą tutaj jest chyba jakaś dziura po drodze. O kurde. Z tym może być troszeczkę zakopywania. Tutaj mówiłem, że będę to skopywał pewnie, więc dobrze, że tutaj za wiele nie robiłem i wpadłem na ten pomysł, że właśnie będę to skopywał w przyszłości, więc dobrze, że po prostu, że tego nie ruszałem. Tutaj zrobimy tak, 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 tak. No i co? Tutaj będzie już tak, albo nie. Tutaj będą półpłytki dopiero. Kurde, nie wiem. Strasznie szybko to skopuję, więc też nie miałem... W sensie ta łopata, nie, że ja to szybko skopuję, tylko łopata strasznie szybko skopuje, więc też nie mam za bardzo jak myśleć, jak tak kopałem e, randomowo, w którą stronę to powinno iść, ale wydaje mi się, że właśnie spoko to się, to po prostu spoko wytoczyło tą korytę, takie jakby ścieżki, bo ona nie ma być jakaś super symetryczna, bo to po prostu będzie kiepsko wyglądało. I tutaj na przykład jest tak zrobione, że wiecie, już a, troszeczkę mało symetrycznie, ale właśnie o to chodzi, żeby to wyglądało tak asymetrycznie, no i żeby było tak jakby ta ścieżka... Mm, no nie, no po prostu chodzi o to, żeby nie było symetrycznie, tylko było asymetrycznie i, i, i tyle. Więcej do powiedzenia nie mam. Koniec tematu, nie zagłębiajmy się w to za bardzo i tyle. Dobra, teraz po prostu z tej strony zróbmy, kurde, coś takiego. Żeby to było, wiecie, takie trochę krzywe, trochę... Trochę nie.
No i wydaje mi się, że to idzie w dosyć spoko stronę. Nie wiem, czy jak tutaj zrobię takie coś, to nie będę się często na tym blokował. Ale zróbmy to. Zaszalejmy. Tutaj zróbmy coś takiego. Tutaj te brzegi, później się poskopuję czy coś, żeby było w miarę równo. O, no i w sumie git ta ścieżka. <laughs> Nie no, tak trochę już randomowo to buduję, bo mam wrażenie, że ten odcinek... Ja jestem przyzwyczajony całkowicie do nagrywania tak długich odcinków, bo ja jestem przyzwyczajony, że sobie siadam na kilka minut i wiecie. No i sobie coś tam gadam, jakieś głupoty i zaraz koniec odcinka. Nawet nic nie zdążę zrobić, a tutaj jak przychodzi co do czego, no to troszeczkę e, nie mam flow na odcinku, w którym trzeba dużo... Kurde, skończyły mi się półpłytki. Na odcinku, w którym trzeba dużo gadać, bo tak praktycznie przez odcinek trwa długo, no i nic się na nim nie dzieje. I właśnie. Znaczy, no dzieje się, budujemy tutaj. Dobra. Zwracam honor, to nie wygląda najlepiej. <laughs> Za szerokie w sensie to się zrobiło, nie mam pojęcia dlaczego, dlaczego się tak zrobiło szerokie, ale... Ale dobra, z tej strony też tego nie powinno być. Tutaj już powinno być właśnie coś takiego. Tutaj możemy zrobić o jedną kratkę wyżej. Dobra, i teraz jest w miarę git. Tutaj też może zróbmy coś takiego. Tutaj zróbmy tak. Może to doda trochę uroku, może odbierze, nie mam pojęcia. Wiem, że na pewno ta ścieżka się nagle zrobiła za szeroka, dlatego musimy na to uważać po prostu. Unikać takich błędów w przyszłości. Okej. Dobra, no i co? Ta ścieżka będzie dalej tędy jakoś szła. Więc po prostu możemy się tędy przebiec i wytoczyć koryto tej ścieżki. No i zaraz będziemy je troszeczkę zmieniać, no bo wiadomo, że to nie będzie idealne. Takie, i tak jest w ogóle za wąskie całkowicie, więc no czeka nas tutaj troszeczkę zmian. I ta ścieżka fajnie, bo jakby wchodziła gdzieś, gdzieś tutaj właśnie. Tutaj zrobiłem coś takiego. I co, póki co to by było w tym odcinku na tyle. W następnym odcinku będę wam pokazywał efekty końcowe tej farmy. Yy, albo w następnym odcinku też będziemy budowali. Nie no, w sumie to nie ma już co. Tutaj zrobię tylko ścieżkę, zrobię barierki, przyprowadzę zwierzęta, no i po prostu wam pokażę efekt końcowy. Możliwe, że efekt końcowy wlatuje w ten sam dzień, kiedy w ten odcinek. No i cześć.